Jak tylko wspomniałam o wydawnictwie, zaraz pomyślałam o nim. O swoim chłopaku? Chcę, żebyśmy się dzisiaj spotkali, ale chyba nie pójdę. Czemu nie? Mamo, może się pani nie przejmować. Była wykończona. Zamiast proszku od bólu głowy dała mi tabletkę na senną. Będzie spała do rana. Nie o to chodzi. Powiedziano mi, że jego interesują tylko moje pieniądze. Kto tak powiedział? Mario Paredes, ten fotograf. Ten, który przysłał mi kwiaty z okazji urodzin. Mówi tak, bo jest zazdrosny. Zazdrosny? To jasne jak słońce. Ma pani już dwóch wielbicieli. W Ostatem na pewno będzie udany. Jeszcze tutaj? Jakaś pilna robota? Nie, na dziś już skończyłem. Ale nigdzie mi się nie śpieszy, więc pomyślałem, że napiję się kawy. Dotrzymam ci towarzystwa. Mnie też się to zdarza. Kończę pracę... I nie mogę stąd wyjść. Nigdzie mi się nie śpieszę. Nie mam ochoty wracać do pustego domu, gdzie nie mam do kogo gęby otworzyć. Mieszka pan sam? Jestem wdowcem. Żona była w ciąży i poroniła. Potem już nie mogłam mieć dzieci. Wszyscy radzili, żebym się z nią rozwiódł. Ale nie mogłem jej zostawić bardzo ją kochałem. A teraz zostałem sam na świecie. Takie jest życie. Ja straciłem ojca, kiedy miałem cztery latka. Nawet go nie pamiętam. Twoja matka żyje? Też umarła. Mam tylko siostrę. Mieszka na prowincji. Pochodzę z Iki. Ładne miasto. Bardzo ładne. Przyjechałem do stolicy spróbować szczęścia. W moim zawodzie tu są większe możliwości. Dobrze trafiłeś. Choć jutro nowy właściciel przejmuje firmę. I nie wiadomo, co się może wydarzyć. Ja wiem, Wyleje mnie na zbity pysk. Mnie też. Sam powiedział, jeszcze mnie popamiętasz stary durniu. A ja tylko wypełniałem swoje obowiązki i nie chciałem wpuścić intruza do budynku. Czeka nas ten sam los. Pan Andres, zostanę wyrzucony przez syna człowieka, który osobiście zatrudnił mnie w wydawnictwie Ameryka. Nie rozumiem ani słowa z tego twojego bełkotu. Zacznij wyrażać się po ludzku. Przecież nie mówię po zwierzęcemu. Ja też nic nie rozumiem. Wszystko jest takie komplikatą. Kupię korpociąg, żeby z ciebie coś wyciągnąć. Mów ciszej. Dlaczego mam mówić po cichu? Co to znowu za tajemnica? Chodźmy sobie. Przyszłam do córki. A gdzie jest córka? Może w łazience. Czurenko, jesteś tam? Co? Chyba myje zęby. Posłuchaj, musimy jej pilnować. Nie zdejmować z niej oka. Co? Mam jej nie spuszczać z oka? Właśnie. Dlaczego? Tutaj nie możemy rozmawiać. Rozumiem. Boisz się, że pies znowu może się na nią rzucić. Nie. To coś znacznie gorszego. Co? Zabójcza dłoni. Cicho, to sekreto. Muszę jej pilnować. Życie Fiore jest w niebezpieczeństwie. Ogląda za dużo filmów kryminalnych. Zabójcza dłoń. Gdzie on mógł to usłyszeć? Jestem jednym z pierwszych pracowników firmy. Od pierwszego dnia jej istnienia pilnuje drzwi wejściowych. Posądz się w uniformie w dni trzęsąc zimna w chłodne poranki. Zawsze wiernie służyłem rodzinie Mechia Guzman. Nie jedna osobistość przeszła przez te drzwi. Bywali tu znani politycy, artyści, nawet mis świata. Pele, Maradona, Placido Domingo, Rafael. Witałem ich uprzejmym uśmiechem. Dyskretnie, jak trzeba. Dyskretnie. Nigdy nie było na mnie najmniejszych skarg. A teraz? Na Bruk. Nie mogę uwierzyć, że jestem tu dziś po raz ostatni. Ja też lubię to miejsce. Mimo, że pracuję tu od niedawna. A pesar de poco tiempo que llevo... Pero no... Ale nie uprzedzajmy <mierdanie> wydarzeń. No Może do tego nie dojdzie. Las... Kiedy wyzwalają się emocje, <mierdanie> niczego nie można przewidzieć. <mierdanie> Rządza władzy <mierdanie> i pieniędzy. <mierdanie> Czuję, że za tym wszystkim Czuję się coś bardzo niedobrego, albo maligno. Jest komu presentimiento. Jesteś bohaterem? Komu? Co? Nie młodzież. Uratowałeś tę dziewczyny. Już wiesz. Od Rufiny. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Nie uznałam, że to coś ważnego. Jak to nie? Pies był rozjuszony. Ryzykowałeś życie. Przesada. Znam Kaisera. Na mnie by się nie rzucił. Całe szczęście, że mnie posłuchał. Nie wiem, czy ona na to zasługuje, ale... Podziwiam twoją odwagę. Ty zawsze mnie podziwiasz. Jak każda matka. Do tego zazdrosna. Dla kogo się tak wystroiłeś? Mam spotkanie. Nie mylić z ranków. Wiesz, że jesteś jedyną miłością mego życia. Jutro masz przejąć firmę. Mam nadzieję, że nie pojawią się nowe przeszkody. Ja też. Właśnie idę pozbyć się ostatnich. Wydawnictwo. Marzenie twojego życia. Tak. Mam nadzieję, że wreszcie osiągnę coś, co będzie tylko moje. Czemu tak mówisz? Nie wiem. Mam wrażenie, że przez wiele lat walczyłem o coś nierealnego. Ty dopiero zaczynasz żyć. Mam ogromne poczucie Lasi, pustki. <suszy> Nieważne. Idź się położyć. Porozmawiamy jutro. Uważaj na siebie. Niebawem wszystko się wyjaśni. Dlaczego właśnie ona? Co ja właściwie do niej czuję? Przerażenie, kiedy zobaczyłem, że jest w niebezpieczeństwie, nieodparte pragnienie, by jej bronić. Rozrzewnienie, kiedy trzymałem ją w ramionach, niczym bezbronne dziecko. Nigdy żadna kobieta nie wzbogała we mnie takich uczuć. Zadzwoniłam w sprawie rezerwacji. Nazwisko Ofelia Caseres. To ja z panią rozmawiałem. Proszę się to wpisać. A co mam napisać? Nazwisko, data pobytu i podpis. Przepraszam. Po raz pierwszy zatrzymuję się w hotelu. Dam pani cichy pokój. Dziękuję. Nie ma pani nikogo w Limie? Mam. Narzeczonego. Objął mnie i mocno przytulił mnie. Oparłam głowę na jego ramieniu i korzystałam z tej chwili. Czułam zapach i ciepło jego ciała. To było cudowne. Natychmiast zapomniałam o strachu. Wyobrażam sobie. Musiało być bosko. Na Twoim miejscu jeszcze raz bym spuściła tego psa. Poszalałaś? Przeżyłam prawdziwe chwile grozy. Nieważne. Liczy się, co było potem. A było cudownie. Więc to powtórz. O Rety. już za piętnaście. Idę z tobą. Nie zostawię przyjaciółki w takim chwili. Ten skurczypek na pewno będzie się dostawiał. Jak tylko spróbuję, może zapomnieć o potomstwie. Pan Barrios mówi, że mam się wyrażać jak dama, a ja łapię wszystkie twoje powiedzonka. Przepraszam, kobasku. Cieszę się, że jesteś ze mną w takiej chwili. Wiesz co? Zacznij odmawiać zdrowaśki. Żeby Christian nie próbował wykorzystać sytuacji I oddał mi te zdjęcia Dam mi Andresowi i wyrównam rachunek za psa Tylko módl się z przekonaniem Bo nie chcę żadnej wpadki Idę, na pewno już czeka Powodzenia Rebeka Kowie Powinna już być w aranżerii. Co to ja widzę. Panie Boże, pomóż jej. Musi wyjść z honorem z tego całego bajzlu. Święty Kajetani, nie chodzi o pracę. W tej chwili wszyscy święci powinni trzymać rękę na pulsie. Więc ty też musisz jej pomóc. Co tu robisz? A ty? Nic cię to nie obchodzi. No dobra, czekam na Fiorelle. I tu? A ty na kogo? Na Rufinę. No, ruchymi. Chodź. Masz ją stąd zabrać. Święty Marcinie Sporras, niech ten pies się jej nie czepia. Ten prawdziwy i ten pies na wady. Święta Różo z nim, niech Piotr wyjdzie z tego obronną ręką. Chryste Panie, co tam się teraz dzieje? Macie stąd zniknąć. W porządku. Trochę tu ciemno. Tak jest, przyjemnie. Masz latarkę? Nie będzie nam potrzebna. A Zaraz. A moje zdjęcia? Spokojnie. Zdjęcia? Przestań.